Czteroletni Kamil sam wrócił do domu z przedszkola zaraz po tym, jak zostawiła go tam mama. Chłopczyk przeszedł 2 kilometry, przecinając po drodze chwalebną drogę krajową i górską rzekę.
Mam jakiś pasek
Kiedy zapłakany wrócił do domu, mama natychmiast zabrała go do przedszkola, żeby wyjaśnić, co się stało.
Będę mieć 2 kilometry musi dwa razy zapiąć.
Tak, tak. Jesteśmy właśnie w Iraku.
Pierdal, on nagrywa nas, wiesz o tym.
Zostały ostatnie sekundy do akcji.
Życia.
O, właśnie, to było najważniejsze. I ten kondom, który chroni dziób naszego, kurwa, dziobaka. <laughs> Tak, idziemy teraz.
To jest do tyłu coś, tak?
Tak, to jest do tyłu, a ty jesteś do przodu.
To jest tu.
W ogóle powiem ci, że weź to ściągnij, bo polują na kangury.
Jest?
Tu masz kurwa te. Pierdolisz koło.
Ale
Nogi.
botki są, wiesz,
Czekaj.
Ty mi się powinieneś wiedzieć właśnie.
zajebiste. Coś tutaj, kurwa, właśnie w tych Adidasach jest problem jakiś.
To.
Taka jest naciągać.
Uszczelnia ci nogi, co nie?
Co?
Uszczelnia niby.
No, że skażenie ci, kurwa, na
No wiem.
No, skażenie.
grzybicę.
Ale tu jest szef.
Na grzybicę ci nie siada.
Tu masz następne, kurwa. Możesz koło się opierdolić.
Ja pierdolę, ale zajebiste.
Nie, to nie to.
Ale to nówka jest, kurwa.
No stary, a co ty myślisz, że ja bym byle gówno kupował?
Komunistyczny, kurwa, strój.
Czego se, kurwa.
Rusy takie mieli.
Tylko tu, kurwa, jest chuj wie co.
No i spierdalaj.
To w koło szyi.
Niemal pół tysiąca polskich turystów
Bierz go.
Tak o.
Won!
Cyk.
Won!
Staj na chwilę.
Zaraz jak tu się zapnę.
w Turcji. W sumie do kraju sprowadzili
Zostaw te Adidasy w spokoju, kurwa.
Dobra, Adidasy się nie rozmokną.
Zgodnie z polskim prawem Mazowiecki Urząd Marszałkowski.
<laughs>
I chuj, może padać ile wlezie.
Ale zajebiste.
Kurwa.
A.
Nie mogę zapiąć, kurwa, ciebie.
A tu jeszcze bym prosił na grzywkę przypiąć.
Gdzie jest krawat?
Skażenie chemiczne jest jakieś, czy co? Co idziesz na zalew na szczupaki?
A jest!
Tak, idzie udawać szczupaka. O, to jest szczupak. A, to wiesz już to.
To jest pacjent z Bolka.
I o chuj wam chodzi.
Zwiążcie mu rękawy.
Jest kostium?
Jest.
Nie.
Jest.
A no, bajera.
A tu końcówka.
Bajera.
O, widziałeś? Taką końcówkę ma.
Tak, jest końcówka.
No.
No, dziękujemy za ten kurwa.